Przedstawimy Państwu animację zrobioną na podstawie fizycznej symulacji lotu Tupolewa. W czasie realnym Tupolew dokonał półobrotu i spadł na ziemię w czasie sekund, które właśnie Państwo widzieli. Jest to tak szybko, że lepiej znacznie jest oglądać wydarzenia spowolnione 8 razy. Po ułamaniu się końcówki skrzydła Tupolew robił przecinkę w lesie, napotykając na drzewa pod kolejnym, coraz większym kątem i ścinając je. Pionowe belki zaznaczone na animacji są to obiekty opisane w raporcie Millera, ich dokładne położenia i nawet wysokości przycięć nad ziemią oraz kąty przycięć są znane od dawna. Natomiast moja symulacja fizyczna jest zupełnie niezależna od tych danych i tor lotu, ułożenie samolotu w przestrzeni jest wynikiem obliczeń fizycznych. Jednak obliczenia fizyczne zgadzają się super dokładnie z dokładnością do kilku metrów z tymi obiektami przyciętymi faktycznie przez samolot. Kiedy samolot przelatywał wokół drzewa, które miało dwa rozgałęzione pnie, taka topola, zdarzyło się coś bardzo charakterystycznego. To drzewo jest na fotografiach przycięte zarówno z jednej strony, jak i z drugiej, bardziej północnej i bardziej południowej strony. Przycięcia są w odległości, o ile pamiętam, 7 metrów czy 8 metrów. I model fizyczny tak dobrze odwzorowuje rzeczywistość, że zupełnie jednoznacznie pokazuje, że z jednej strony to samo drzewo było przycięte skrzydłem Tupolewa, a z drugiej strony jego statecznikiem. Taka jest dokładność tych obliczeń, które udało się przeprowadzić. Chciałbym zaznaczyć, że pewne charakterystyczne punkty w przestrzeni zaznaczone są dwoma takimi jakby przezroczystymi beczkami. Jedna ma kolor pomarańczowy, druga niebieski. Są to często dyskutowane punkty systemu TAWS numer 38, to jest ta pomarańczowa beczka, która zgodnie z niektórymi domysłami wcześniej znanymi nie leży na trajektorii lotu. Okazało się, że trajektoria lotu w rzeczywistości przebiega dokładnie przez ten zarejestrowany punkt, czyli nie ma tutaj żadnej rozbieżności. Jak również późniejszy moment, kiedy znany pod nazwą zakończenia rejestracji systemu FMS również jest niesprzeczny, zgadza się z teorią lotu. Po co robione są takie obliczenia? Po to, żeby właśnie pokazać zgodność z mapą, z położeniami obiektów, żeby pokazać, że samolot wykonał półobrót w taki, a nie inny sposób i że na przykład nie zawadził skrzydłem, kikutem skrzydła o ziemię. Często jest niezrozumiany fakt następujący. Przycięcie skrzydła zostało dokonane na bardzo niedużej wysokości, 6,5 metra nad ziemią, a samolot miał dużą rozpiętość skrzydeł. Kikut skrzydła był w odległości 13 metrów od osi samolotu. Jak więc samolot, obracając się, mógł nie zaczepić kikutem o ziemię albo wręcz nie spaść w całości tuż za tą brzozą? Odpowiada za to fizyka procesu. Samolot odchodził wówczas od ziemi, wznosił się, podnosił się w podobnym tempie, jak obracał i kikut skrzydła leciał kilkaset metrów, na odległości kilkuset metrów wzdłuż ziemi na wysokości 5 do 10 metrów. To oznaczało, że on zaczepiał kikutem o skrzydła o drzewa mniejsze i je kosił, również skosił linię energetyczną, przerwał. To wszystko można uzyskać tylko i wyłącznie na podstawie dokładnej analizy fizycznej. Nie można przewidzieć tego, czy się to zdarzy po prostu z domysłów, z jakichś anegdotalnych opowieści. I dlatego właśnie analiza fizyczna jest tak cenna, że pozwoliła powiązać fakty zapisane w skrzynkach parametrycznych, obiekty znalezione na Ziemi i klamrą spinającą to jest fizyka procesu obrotu, a to wynika z aerodynamiki.